Cześć, jestem Asia. Dzisiaj z nami jest Tomek i porozmawiamy dzisiaj o CSIRE oraz naszym flagowym systemie IRIS, CRM i Billing.
Cześć.
Tomek, na samym początku powiedz nam, czym jest CSIRE i jakie zmiany wprowadzi na rynku energii.
CSIRE, jego skrót to Centralny System Informacji Rynku Energii. Będzie to system, który będzie zapewniał wymianę informacji między spółkami obrotu a spółkami dystrybucji. Historycznie było tak, że po unbundlingu w 2007 roku firmy dystrybucyjne powprowadzały wiele odmian standardu wymiany informacji i spółki obrotu, chcąc pozyskiwać klientów, musiały wymieniać się informacjami ze spółkami obrotu w takim standardzie, w jakim dana spółka przygotowała swoje rozwiązanie. CSIRE spowoduje, że sposób wymiany informacji między tymi podmiotami na rynku energii będzie ujednolicony. Zostanie wprowadzony jeden standard wymiany informacji pomiędzy spółkami obrotu i spółkami dystrybucji. Ma też to zapewnić przyspieszenie i upłynnienie procesu zmiany sprzedawcy między tymi podmiotami. Ma poprawić konkurencyjność na rynku energii elektrycznej. To zapewnienie konkurencyjności będzie też poniekąd wynikiem tego, że spółki obrotu będą miały zapewniony dostęp do danych klientów. Jeżeli klient wyrazi zgodę na otrzymanie danych przez spółkę obrotu, to taka spółka będzie miała dostęp do pełnego profilu danych o kliencie, będzie potrafiła przygotować bardziej skrojoną ofertę na potrzeby takiego klienta, co spowoduje właśnie tą większą konkurencyjność na rynku energii. Kolejnym elementem będzie możliwość stosowania taryf dynamicznych, w dużej mierze dzięki temu, że dane pomiarowe, które będą przekazywane między podmiotami, będą to dane w gradacji 15-minutowej. Na tej podstawie będzie można łatwiej rozliczać klientów w oparciu o taryfy dynamiczne. A i będzie to też prowadziło do zwiększenia oszczędności i to takich tylko wynikających z samego modelu rozliczania. Chciałbym też przypomnieć, że my akurat jesteśmy dystrybutorem rozwiązań WeBe, które też pozwalają oszczędzać energię, ale w trochę innym wymiarze, to znaczy sprawdzać, ile tej energii zużywamy, na poszczególnych urządzeniach i też generować pewne oszczędności. Ale wracając do CSIRE. Klienci też będą mieli możliwość dostępu bezpłatnego do wszystkich danych zgromadzonych na ich temat i będą mogli po prostu sprawdzić, jakie dane w takim systemie się znajdują.
To powiedz nam, jak wygląda proces dostosowywania systemu IRIS, CRM i Billing do CSIRE?
Przygotowujemy nasze rozwiązanie dwutorowo na to wyzwanie, jakim jest CSIRE, ponieważ będzie to duża zmiana na rynku energetycznym i dla systemów, które dostarczamy do naszych klientów. Z jednej strony jest to przygotowanie samego systemu, jest to przygotowanie struktur danych i procesów do obsługi komunikacji z CSIRE. Dochodzą nowe dane do systemu, które nigdy wcześniej nie były obsługiwane. Będzie obsługiwana większa ilość danych pomiarowych, która jest przechowywana w systemach. Jeżeli chodzi o dane pomiarowe, to jest to czterokrotny wzrost ilości danych, bo teraz część danych, które przechowujemy, to są dane w gradacji godzinowej. Docelowo w CSIRE będzie to gradacja 15-minutowa. Nie możemy też zarzucić systemu dziedzinowego, jakim jest system billingowy, mnogością komunikatów, które będą wymieniane pomiędzy CSIRE a spółkami obrotu i po to jest druga część tego rozwiązania. Będzie to narzędzie, które będzie przetwarzało i buforowało dane. Poza samym buforowaniem będzie też tłumaczyło pewne dane, będzie zasilało system dziedzinowy w takich czasookresach i takimi danymi, które nie spowodują zmiany w funkcjonowaniu czy w wydajności samego systemu. I jest to na pewno też olbrzymie wyzwanie związane z zapewnieniem odpowiedniej wydajności przetwarzania takiej ilości komunikatów, które będą wymieniane między spółkami obrotu i spółkami dystrybucyjnymi w dużej mierze przez systemy billingowe, czyli takie systemy, które z jednej strony rozliczają klientów, a z drugiej strony zapewniają obsługę posprzedażową tego klienta, obsługę reklamacyjną.
A jak będzie zmieniał się IRIS?
Kolejnymi zmianami poza CSIRE, które będziemy wprowadzali w naszym systemie, to dostosowanie do KSeF, czyli do Krajowego Systemu Ewidencji Faktur. Wszystkie systemy wystawiające faktury, a takim systemem jest billing, będą musiały się dostosować do tej regulacji. Prawdopodobnie obejmie ona swoim zasięgiem klientów wyłącznie biznesowych, ponieważ ustawodawca chce wykluczyć z tych regulacji klienta masowego, co uprości trochę przygotowanie tego rozwiązania, niemniej będzie ono i tak konieczne do wykonania.
Kolejny trend, który widać na rynku, to uelastycznienie produktów, tak aby rozliczenia były oparte o różnego rodzaju indeksy cenowe. My też podążamy za tymi trendami i w tym kierunku będą następowały zmiany naszego systemu. Kolejne zmiany to uproszczenie obsługi systemu poprzez redesign tego systemu i pogłębioną analizę procesową. Zmiany z tym związane to nie tylko proste pokolorowanie formatek, aby ładnie wyglądały, ale również analiza procesów, które się wiążą z obsługą tych formatek, tak aby ten proces był bardziej naturalny dla użytkownika, aby łatwiej było obsłużyć ten system. I te zmiany mają spowodować to, aby użytkownikom łatwiej korzystało się z naszego systemu.
Tomku, teraz takie bardziej złożone pytanie. Powiedz parę słów na temat początków systemu IRIS CRM i Billing. Dlaczego taka konstrukcja i dlaczego połączony CRM z billingiem?
No, odpowiedź na to pytanie jest i proste, i trochę skomplikowane. My wywodzimy się w dużej mierze, większość zespołu, która pracowała nad produktem, z firm współpracujących z energetyką, tworzących różnego rodzaju rozwiązania IT dla tego sektora. I pierwszym produktem w naszej firmie był system CRM-owy, który był przygotowywany dla jednego z pierwszych klientów i później dla niego rozwijany. I był to system CRM typowo dedykowany dla branży energetycznej. Nie obsługiwał on innych elementów związanych ze sprzedażą jakichkolwiek produktów. Skupiał się on głównie na sprzedaży energii elektrycznej do klienta końcowego. Dlaczego takie podejście? Brakowało systemów, które były właśnie sfokusowane na tym rynku i które dobrze mapowały pewne nazwy, pola, które są wymagane w tej branży, na te elementy, które są związane z przygotowaniem, nie wiem, oferty, a później umowy. Kolejnym elementem, którego brakowało na rynku, to powiązanie systemu CRM-owego i systemu billingowego. Wiele rozwiązań billingowych na polskim rynku wywodziło się z rozwiązań ERP, które były bardziej ukierunkowane na procesy rozliczeniowe, a mniej zorientowane na klienta i jego elastyczną strukturę danych. My chcieliśmy podejść do tego od innej strony, czyli do tworzenia takiego systemu, który będzie bliżej klienta, będzie budowany wokół tego klienta, a procesy będą pozwalały na lepszą obsługę tego klienta.
W ten sposób odwzorowaliśmy cały cykl życia klienta w firmie energetycznej od momentu jego pozyskania poprzez proces zmiany sprzedawcy, akwizycję danych pomiarowych, rozliczenia, obsługę posprzedażową, reklamację czy windykację. Dzięki jednej bazie danych i można powiedzieć w cudzysłowie takiego przyklejenia danych związanych z klientem do jego konta, mamy pełen zestaw danych do zbudowania tak zwanego widoku 360 stopni na klienta, czyli pełnej wiedzy o tym, w jakiej interakcję wchodzimy z klientem podczas jego obsługi. Różne są modele i podejścia w różnych rozwiązaniach dostępnych na rynku. My wyszliśmy od strony klienta i uważam, że jest to jeden z elementów wyróżniających nasz system, ponieważ nasi klienci, pozyskując swoich klientów, mogą budować przewagę w konkurowaniu na rynku i fokusowaniu się na kliencie, a nie tylko i wyłącznie na samych rozliczeniach.
I na sam koniec powiedz, skąd wzięła się nazwa IRIS?
Poszukiwanie nazwy dla naszego systemu było swego rodzaju procesem. Chcieliśmy, aby ta nazwa była zwięzła, aby dobrze się kojarzyła, aby nie była żadnym skrótowcem. Stąd przy okazji jednej z podróży służbowych w okresie wiosennym, no jakoś tak wyszło, że znaleźliśmy tą nazwę IRIS i kolejne linie produktowe zaczęliśmy nazywać w tym samym motywie, można powiedzieć takim motywie florystycznym. IRIS to jest rozwiązanie, które zawiera w sobie system CRM i billing. Krokus to jest samo rozwiązanie CRM-owe z modułem wsparcia procesu zmiany sprzedawcy. Dodatkowo możemy motyw florystyczny wykorzystywać do budowania nazw dla kolejnych produktów. Jest to na tyle szeroka gama, że przy kolejnych produktach będziemy mieli z czego wybierać.
Dziękuję, Tomku, za dzisiejszą rozmowę. Wam również dziękuję, że byliście dzisiaj z nami i czekajcie na kolejny odcinek.
Dzięki za rozmowę, do usłyszenia.